Dzień dobry. Wszyscy szukamy aktualnie narzędzi, które umożliwiłyby większą interakcję i zwiększenie efektywności zajęć zdalnych. Taką rolę może pełnić narzędzie Mentimeter, które umożliwia prowadzenie interaktywnych prezentacji, zbieranie opinii od uczestników spotkania w czasie rzeczywistym, ale także natychmiastową prezentację wyników w bardzo atrakcyjnej, wizualnej formie. W tym filmiku pokażę, jak tworzyć prezentację w tej aplikacji i tym samym bardziej angażować uczących się do uczestnictwa w zajęciach. Pierwszy krok to założenie konta na stronie Mentimeter. Tu widać ten adres. Wpisujemy w przeglądarkę internetową mentimeter.com. Kiedy już to zrobimy i mamy założone konto, będziemy widzieli taką stronę. Musimy kliknąć w przycisk New Presentation. Wpisujemy tutaj nazwę naszej prezentacji. Klikamy Create Presentation. Następnie dodajemy pierwszy slajd. Tutaj możemy wybrać typy slajdów. Mogą to być pytania wielokrotnego wyboru, może to być chmura wyrazowa, mogą to być krótkie komentarze, ustawianie czegoś na skalach, może to być ranking rzeczy ważnych, mniej ważnych, może to być wybór obrazka, może to być pytanie o opinię albo w ogóle sformułowanie, prośba do uczestników o sformułowanie pytania dotyczącego prezentacji. Zacznijmy od slajdu typu multiple choice, czyli pytania wielokrotnego wyboru. Klikamy i wpisujemy nasze pytanie, na przykład pytanie o to, która roślina wytwarza kwiaty wiosenne. Jak widzicie Państwo, na bieżąco to, co wpisujemy, wyświetla się na slajdzie i tu wpisujemy kafeterię, wybory. Niech to będzie na przykład fiołek, niech to będzie kapusta, niech to będzie sałata. Tu możemy dodać dodatkowe opcje. Niech to będzie pelargonia, niech to będzie mniszek lekarski. Tu nam się pojawiają te różne opcje. Możemy wybrać od razu sposób prezentacji, układ naszych wyników. Tak to będzie widoczne. Mogą to być kropeczki, może to być klasyczny wykres słupkowy, wykres kołowy. Tu możemy zaznaczyć prawidłowe odpowiedzi, ale wówczas, jeżeli wybieramy tą opcję, to automatycznie te prawidłowe odpowiedzi musimy zaznaczyć też tutaj.
Możemy zaprezentować wyniki w procentach i umożliwić uczestnikom wybór kilku odpowiedzi, jeśli w taki sposób ustawimy nasze pytanie. Taki slajd jest już gotowy i w momencie, kiedy klikniemy Present, on będzie już widoczny dla naszych uczestników, ale pokażę Państwu jeszcze, powróćmy do naszej prezentacji, jak stworzyć kolejny slajd. Ten jeden slajd jest w naszym projekcie już gotowy. My wybieramy kolejny slajd za pomocą przycisku Add Slide i ponownie wybieramy typ slajdu. Teraz spróbujmy zrobić chmurę słowną. Przykładowe zadanie z chmurą słowną. Coś prostego. Pisz 3 skojarzenia związane z wiosną. Tutaj wpisujemy liczbę słów, którą mogą wybrać uczestnicy. Tu możemy wybrać opcję pozwolenia uczestnikom wpisywania swoich skojarzeń kilkukrotnie. Jeżeli nie potrzebujemy tego, chcemy, żeby zagłosowali raz, odhaczamy tę opcję. Nasz drugi slajd jest już gotowy i w wersji darmowej ta aplikacja umożliwia ustawienie dwóch bezpłatnych slajdów w jednej prezentacji. Ewentualnie możemy dostać trzeci slajd darmowy, jeżeli zaprosimy mailowo nowego uczestnika. A działa to w ten sposób, że po wyborze przycisku Add Slide wyświetli nam się tutaj po prawej stronie, tego już Państwo nie zobaczycie, bo ja już to zrobiłam, okienko, gdzie program sam poprosi nas o podanie adresu e-mail naszego znajomego, kogokolwiek. Po wpisaniu tego adresu i wysłaniu tego zaproszenia do naszego znajomego, trzeci darmowy slajd jest dostępny od razu. Znajomy lub znajoma nie muszą akceptować naszego zaproszenia. W ten sposób uzyskujemy trzeci bezpłatny slajd. Spróbujmy zrobić także inny slajd, na przykład krótki komentarz. Tutaj możemy zbierać krótkie wypowiedzi uczestników i wpiszmy sobie napisz, co najchętniej robiłbyś, robiłabyś teraz na podwórku. Również możemy wybrać sposób prezentacji, takie chmurki, które wyświetlą się wszystkie razem, pojedyncze chmurki albo takie przeskakujące, ruszające się. No i tu również możemy wybrać opcję pozwolenia wzięcia udziału w tym głosowaniu, czyli wypowiedzi dla uczestników kilkukrotnie. Kiedy nasza prezentacja jest gotowa, wchodzimy na nasz pierwszy slajd i klikamy Present. W taki sposób wyświetla się to podczas prezentacji dla publiki. I teraz jak to widzi uczestnik i uczestniczka naszych zajęć? W jaki sposób może zagłosować? Przede wszystkim muszą oni skorzystać z innego adresu internetowego niż my. W przeglądarkę na komputerze lub w smartfonie uczestnicy i uczestniczki wpisują inny adres. Wpisują menti.com. Tu widzicie Państwo ten adres menti.com. A następnie wpisują kod naszej prezentacji. Ten nasz kod to jest widoczny tutaj, 61 75 90. Kod będzie generował się automatycznie za każdym razem i do każdej prezentacji będzie inny. Kiedy uczestnik lub uczestniczka wykona już te czynności, wpisze adres internetowy menti.com, poda kod, będzie mógł wziąć udział w głosowaniu. I teraz widzi to tak na swoim urządzeniu. My z kolei jako prezenterzy widzimy wyniki głosowania w ten sposób. Możemy przerzucić strzałeczką w prawo kolejny slajd. I teraz na urządzeniach naszych uczestników wyświetli się kolejne zadanie. Wszystkie skojarzenia, które wpiszą uczestnicy, będą widoczne od razu tutaj. Tu widzicie Państwo liczbę osób, która wzięła udział w głosowaniu, wyraziła opinię, wpisała skojarzenia. Będzie oczywiście im tych słów więcej, im więcej będzie uczestników. I przed nami kolejne pytanie. Uczestnik widzi to następująco.
Wracając do slajdu głównego, do naszego slajdu jako prezenterów, tak się wyświetlą te odpowiedzi od razu. Im będzie ich więcej, tym więcej pojawi się tutaj tych chmurek. I teraz, kiedy chcemy wrócić do naszej prezentacji, klikamy Home, wchodzimy w nią ponownie i mamy już wyniki. Jak je teraz wyeksportować? Bo istnieje opcja wyeksportowania ich do pliku PDF. Kiedy jesteśmy tutaj przy liście naszej prezentacji, tu macie Państwo różne opcje. Opcja, której teraz szukamy, to eksport wyników. Wyświetla nam się taka strona i tutaj po chwili widoczne są już wyniki w pliku PDF, które możemy zapisać na naszych urządzeniach, wydrukować albo wysłać uczestnikom i uczestniczkom. Sposób prezentacji jest bardzo przyjemny, miły dla oka, no ale też umożliwia rzeczywiście pokazanie tego, co się działo na zajęciach dla wszystkich. Teraz tak, możemy utworzyć takich prezentacji nieskończoną ilość. Jak widzicie Państwo, ja mam ich sporo. Zatem to, że mamy możliwości stworzenia tylko 3 slajdów, nie jest dla nas żadnym ograniczeniem, bo tak naprawdę dla naszych uczniów i uczennic możemy wygenerować 30 takich prezentacji na jedne zajęcia. Zmieni się tylko kod. Każda prezentacja będzie miała inny kod do tego, abyśmy mogli oddać głos lub wziąć udział w głosowaniu. Możemy także w trakcie usuwać slajdy, a dodawać inne, dzięki czemu zyskujemy przestrzeń. Dodajemy kolejny slajd, na przykład ranking. Tu możemy poprosić naszych uczestników o ustosunkowanie się do czegoś, ustawienie w odpowiedniej kolejności, na przykład czego potrzebujesz, kiedy idziesz na spacer do lasu. Ustaw w kolejności od najważniejszej do najmniej ważnej rzeczy. No i wpisujemy sobie poszczególne rzeczy tutaj, na przykład wygodne obuwie, Kapelusz lub czapka, woda, kompas, smartfon, płaszcz przeciwdeszczowy, nie wiem, co jeszcze można zabrać, czekoladę. I teraz zadaniem uczestników będzie uporządkowanie tych rzeczy w kolejności pod względem ważności dla nich. A zatem, kiedy uczestnicy wchodzą na stronę Menti.com, powinien im się wyświetlić ten slajd, czego potrzebujesz, kiedy idziesz na spacer do lasu, ustaw w kolejności najważniejszej do najmniej ważnej rzeczy. No i cóż, wydaje mi się, że najważniejsze jest, ok, woda, następnie wygodne obuwie, płaszcz przeciwdeszczowy, kapelusz lub czapka, czekolada, smartfon. No, kompas mam w smartfonie, więc ma dla mnie najmniejsze znaczenie. Submituję wyniki. Prezenter widzi to następująco. I również wracając do naszej prezentacji, ona jest tutaj, możemy wyeksportować wyniki z tym nowym slajdem. To może chwilę potrwać. I tu widzimy wyniki głosowania w opcji ranking. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.